Witam serdecznie, mam na imię Leszek, zapraszam na nasz wspólny stretchingowy trening. Zacznijmy. Pozycja dziecka, pozycją wyjściową do treningu. Złącz stopy razem, rozstaw kolana szerzej niż twoje biodro. Zejdź nisko klatką piersiową, staraj się wydłużyć maksymalnie plecy, ramiona, dłonie, lekki docisk w podłogę. Zaczynamy. Na wdechu spójrz przed siebie, wyjdź do klęku podpartego. Z wydechem wracasz do pozycji dziecka. Na wdechu wyjście w przód. Z wydechem zejdź niżej biodrem. Wdech, zatrzymanie. Dajmy do tego rol. Mocno zroluj ciało. Wracasz do prostych pleców. Wróć do pozycji dziecka. Powtórzmy ten ruch kilka razy. Wyjście w przód do neutralnych pleców. Mocny rol. Wracasz i zejście do dołu. Na wdechu wyjście w przód. Wydech, mocny rol. Zejście do dołu. Jeszcze jeden raz. Super. Zatrzymanie. Teraz trochę w szybszym tempie. Wyjście w przód do pozycji V. Wracasz do pozycji dziecka. Ostatni raz. Zostań w klęku podpartym. Daj delikatnie napięty brzuch. Dajmy kilka skrętów. Otwórz sylwetkę. Wracasz na wydechu. Wdech. Z wydechem wracasz. 4 razy jeszcze. 3, 2, 1. To samo wykonaj na drugą stronę. Lekko spięty brzuch. Na wdechu wyciągaj kręgosłup. Z wydechem delikatnie skręcaj. Jeszcze jeden raz. Dajmy kombinację dwóch ruchów. Jeden skręt. Pozycja V. Skręt na drugą stronę. Pozycja V. Ostatni raz. Pozycja V. Zatrzymanie. Przejdź do przodu. Twoje stopy niech podejdą do dłoni. Bardzo wolno rolem wyjdź w górę. Góra, zatrzymanie, stań w rozkroku na szerokość biodra. Niech twój ciężar ciała będzie równo między prawą, lewą stroną. Na wdechu unieś ramiona.
Z wydechem powoli je opuszczasz. Wdech, mocne ramiona góra, barki niech zostaną w dole. Z wydechem idziesz do dołu. Jeszcze jeden raz. Wdech. Na lekko ugiętych nogach, ugiętych ramionach przodem, bardzo wolno rolem schodzimy do dołu. Kręg po kręgu, opuść ramiona, głowę, szyję i powoli wracasz w górę. Wdech, ramiona bokiem, mocne. Tu już pełne rozluźnienie w ramionach, głowie, szyi, plecach. Wracasz w górę. Stara się każdy kolejny ruch wykonać trochę mocniej, zejść trochę niżej. Jeszcze jeden raz. W dole zatrzymanie. Bardzo wolno wracasz w górę. Daj mocne ramiona w górze. Nabierz dużo powietrza w klatkę piersiową i z wydechem puść swobodnie ramiona w dół. Wdech, z wydechem. Daj trochę głębszy ruch. Tu mocne ramiona w dole. Pełne, kontrolowane rozluźnienie w ramionach, w plecach. Wykonajmy kilka razy ten ruch. Jeszcze jeden raz. Super, zatrzymany. Na wydechu dajesz ramiona maksymalnie na bok. Zadarta dłoń, wdech góra. Z wydechem ramiona idą na bok. Na wdechu góra. Jeszcze jeden raz. Wdech, wracasz. Połączmy oba ruchy. Swing. Kontrolowane rozluźnienie i daj ramiona na bok. Wdech z wydechem. Pełne rozluźnienie w plecach, w ramionach. Maksymalne wyciąganie, napięcie. Z 3 razy. Jeszcze jeden raz. Super. Z wydechem złącz dłonie w dole. Na wdechu przyciągnij je do serca. Z wydechem dajesz ramiona daleko przed siebie. Wdech, unieś ramiona w górę. Wydech. Wdech, przyciągasz dłonie do serca.
Wydech szerokim gestem. Łapiesz coś w dole, przyciągniasz do serca, z wydechem od. Staraj się stopniowo, stopniowo zwiększać zakres ruchu. Łapiesz coś w dole, do serca, od. I wyjście w górę. Jak największy ruch. Daj proste lub lekko zaokrąglone plecy. Góra, zatrzymanie, pełen stretch, krótka pauza, chwyć nogi pod łydką, wykonaj pozycję przy lekko ugiętych nogach i daj kilka spokojniejszych oddechów. Super. Ugnij nogi, puść ramiona, bardzo wolno wyjdź w górę. Przejdziemy do ćwiczeń. Stań w szerokim rozkroku. Stopy otwarte na zewnątrz, cała stopa maksymalnie wklejona w matę, bo to od razu ustawi twoje stawy. Aktywny brzuch, ugnij ramiona, niech one będą mocne, z otwartą dłonią i bardzo wolno na wydechu schodzimy do dołu. Zejście w dół, nisko klatką piersiową do przodu. Góra, wdech. W górze napnij uda i daj jeszcze dodatkowy skręt. Z wydechem zejście do dołu. Na wdechu góra plus skręt. Z wydechem zejście w dół i skręt. Dajmy w dole dłuższe zatrzymanie. Niech dłoń idzie jak najdalej do przodu. Otwórz klatkę piersiową, daj długie ramię w tyle. Zatrzymanie, staraj się teraz uspokoić, wydłużyć oddech. Dobrze, wracamy. Góra, wdech, z wydechem skrzyżuj ramiona, daj lekko ugięte nogi i rozpołóż ciało. Zatrzymanie w centrum, zostań jeszcze przez moment.
Upnij nogi, bardzo wolno wyjdź w górę. Całość symetrycznie powtórzymy na drugą stronę. Zacznij od podstawy, od stopy, stopa mocno osadzona w macie. Aktywny brzuch, otwarta klatka piersiowa, ramiona i idziemy powoli z oddechem. Zejście do dołu. Na wdechu góra, napnij uda, daj mały skręt i w góra skręt. Z wydechem zejście w dół. Góra. Jeszcze dwa razy. Zakończmy ćwiczenie. Zatrzymanie w dole. Staraj się maksymalnie otwierać kolano, stopę na zewnątrz. Spokojniejszy, dłuższy oddech. Super. Wracamy. Wdech. Z wydechem znowu skrzyżuj ramiona. Puść ramiona, upnij nogi, powoli wyjdź w górę. Przejdźmy do klęku podpartego. Ustaw dłoń pod barkiem, wycofaj barki, daj aktywny brzuch. Na sam początek dajemy prosty ruch, stopniowo, stopniowo będziemy zwiększać pracę. Przenieś stopę do przodu i szeroko na zewnątrz, otwórz kolano, z wydechem wracasz. Druga strona i wracasz. Na wdechu stopa przód, z wydechem wracasz do klęku podpartego. Dwa razy jeszcze, idziemy o krok dalej. Uwaga, powrót już dajmy do pozycji dziecka. Wyjście w przód, z wydechem pozycja dziecka. Wdech w przód, z wydechem dół. Jeszcze jedno powtórzenie. Pauza. Za chwilę druga seria. Trochę podkręcimy ćwiczenie. Daj kolana szerzej niż twoje biodro. Daj kilka spokojniejszych oddechów.
Super, pójdźmy o krok dalej. Zadarte stopy, wyjście w przód, daj do tego skręt, wracamy do pozycji dziecka. Wdech, wydech, wdech i wydech. Dwa powtórzenia jeszcze i znowu będzie zatrzymanie. Pozycja dziecka, pauza. Rozstaw kolana szerzej, zejdź nisko biodrem w stopy, wydłuż ramiona i daj teraz ramiona w tej przerwie naszej na skos zatrzymanie. Wróć do centrum, przejdź na drugą stronę. Super. Pójdźmy o krok dalej. Najpierw wyjdź do przodu, klęk podparty. Pozycja V, złącz stopy i z tej pozycji będziemy zaczynać. Przenieś prawą stopę do przodu, daj skręt, wracamy i już powrót do pozycji V. Przód, skręt i powrót. Dajmy na koniec dwa dłuższe zatrzymania. Stop i skręt. Staraj się maksymalnie wydłużyć, napiąć udo. Otwórz kolana, stopę na zewnątrz. Skręt i spokojniejszy, dłuższy oddech tym razem. Jeżeli chcesz pójść do mocniejszej wersji tego zatrzymania, możesz przejść na przedramię i tu dać skręt. To już będzie mocniejsza praca. Dobrze, wracamy. Proste ramię, proste ramię. Pozycja V. W wolnym tempie raz prawa, raz lewa pięta w podłogę i na moment pozycja dziecka.
Jeszcze raz, daj ramiona po skosie, staraj się nie odklejać pośladków. Do środka, na drugą stronę. Do środka. Druga strona, zatrzymanie. Przenieś stopę, prosta noga i skręt. Staraj się maksymalnie wydłużyć nogę, wydłużyć linię kręgosłupa. Wracamy na moment. Pozycja V. Prawa, lewa pięta w podłogę. Przejdź do pozycji dziecka. Tym razem odstaw czoło na matę, ramiona przenieś w tył. Poczuj pełne rozluźnienie w plecach, w ramionach. Dłonie przy barkach, wolno przejdź do siadu. Przejdźmy. Siad, proste nogi. Jeżeli czujesz blokadę w plecach, w tyle uda, to wykonaj tą pozycję, zacznij od ugiętych nóg. Staraj się trzymać proste plecy, ustawić obojczyk nad twoim kolcem biodrowym. Daj ramiona na bok lub mocniejsza praca góra. Oczywiście barki osadzone w dole. Dłuższy, spokojniejszy oddech. Przejdź pełen stretch, chwyć nogi pod łydką, za kostkę lub za stopę. Oddal bark od ucha. Super, wracamy. Góra, proste plecy, daj skręt i tu daj zatrzymanie. Staraj się maksymalnie na wdechu odrobinę wydłużać kręgosłup, z wydechem skręcać ciało. Wracamy. Do przodu zejście. Znowu góra, najpierw proste plecy, skręt, zatrzymanie.
Wracamy. Trochę głębszy ruch. Daj długą szyję, daj pod brzuchem jak najwięcej przestrzeni. Super. Góra, ramiona bokiem. Skrzyżuj nogi. Biodro mocno osadź w macie. Daj ramiona do przodu. Daj ramiona po skosie, chociaż bardzo mały ruch. Druga strona. Wracamy do centrum. Wejście w górę. Zmień ustawienie stóp. Proste plecy. Na wdechu unieś ramiona. Na dłuższym wydechu opuszczasz. Jeszcze dwa spokojne oddechy. Super. Dziękuję Wam za wspólny trening. Do zobaczenia na kolejnych naszych zajęciach. Pozdrawiam.